Cześć Wam w następnym odcinku z pracy naszego warsztatu. Dzisiaj się nikt z Wami nie przywita oprócz mnie, bo akurat jest przerwa. W sumie wykorzystamy ten moment ciszy. Opowiem Wam trochę o samochodach i o... Może zacznę od tego, co Wam chciałem powiedzieć. Często dzwonicie i mnie pytacie, ile kosztuje wymiana oleju. U nas nie ma takiej usługi jak wymiana oleju z prostego powodu, z prostej przyczyny. Ja uznaję wymianę oleju tylko w fabrycznie nowych samochodach, czyli jeżeli ktoś kupuje nowy samochód i przyjeżdża do nas, a zdarza się to, bo ludzie są świadomi tego, że olej należy wymienić po 1000-2000 kilometrów ze względu na to, że nie ma niby procesu docierania w silnikach, producenci zalecają wymianę oleju po 25 tysiącach na przykład pierwszą. To jest nieprawda. Zawsze jak spuszczamy z takich silników olej, to jeżeli się to zrobi przez szmatkę, on jest oczywiście czyściutki, natomiast są w nim opiłki. Jeżeli się rozetnie filtr, też widać te opiłki. Właśnie mamy teraz umówioną taką wizytę na wymianę oleju w aucie, które ma miesiąc czasu i przejechane tam z 1500 kilometrów. To Wam pokażemy. Specjalnie spuścimy ten olej przez szmatkę, pokażemy Wam te opiłki. To są opiłki, które powstają może nie przy procesie docierania silnika, tylko po prostu opiłki, które powstały w tym silniku podczas jego procesu produkcyjnego. I teraz olej to wszystko po prostu wypłukał i te opiłki by krążyły w oleju po prostu wszędzie. Filtr ich wszystkich nie wyłapie, na ściankach, między tłokami a gładzią cylindrów mogą się dostać. No, to na pewno nie jest dobre. Ja to zawsze zalecałem, tak samo robiłem w swoich samochodach. Czyli wymiana oleju dla mnie istnieje tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy fabrycznie nowe auto i przyjeżdżamy na wymianę oleju, auto jest na gwarancji, czyli samochód tu wjeżdża, odkręcamy ten korek, zakręcamy, wymieniamy filtr nowy, wtedy to robimy zawsze na filtrach fabrycznych. Zalewamy olejem takim, jak producent zaleca i to jest dla mnie jedyny moment dopuszczalny, gdzie nazwę całą jakby procedurę wymianą oleju. Jeżeli nam podstawiacie samochód, dajmy po roku czasu na wymianę oleju, jak to niektórzy nazywają, u nas tak to nie wygląda. My oprócz wymiany oleju oczywiście wymieniamy wszystkie filtry powietrza, paliwowe, pyłkowe. Podłączamy komputer pod samochód, diagnozujemy dokładnie samochód, żeby zobaczyć, czy są jakieś usterki, czy ewentualnie coś nam się już tam nie szykuje do naprawy. Warto zapobiegać, na przykład też w całej ekologii często się tak zdarza, że jeżeli W ogóle robicie często tak, że zapali wam się kontrolka, jakaś check engine, jedziecie do jakiegoś znajomego, on wam wykasuje tą kontrolkę i jedziecie dalej. Ona się znowu zapali za jakiś czas, znowu ją kasujecie. W pewnym momencie już jej nie idzie jej wykasować. Wykasowanie kontrolek to nie jest naprawa samochodu, kasowanie czeku. Ten czek się zapala z jakiegoś powodu, czyli nas ostrzega przed czymś. I często jak on się zapala na samym początku, warto podjechać do warsztatu, bo wtedy my, czy obojętnie jaki inny warsztat, jest w stanie namierzyć dokładnie tą przyczynę, tą usterkę i może nie jest to jakaś kwota duża do usunięcia, a w momencie, kiedy będziemy na tym jeździć, to tylko pogłębiamy problem, bo jeden problem napędza drugi problem i później może po pewnym czasie już nie być tak tanio, więc jak przyjeżdża do nas samochód, tak jak mówię, dokładnie go diagnozujemy, patrzymy, co z nim jest pod względem elektronicznym, jakie ma kłopoty, co go tam boli. Oprócz tego przeglądamy dokładnie samochód mechanicznie, cały układ hamulcowy, sprawdzamy jakość płynu hamulcowego, przeglądamy całe zawieszenie, otrzymujecie od nas raport, ja się opieram na WhatsAppie, no to jest bardzo prosty komunikator, świetnie się na tym robi, mam go też zainstalowanego na komputerze, więc mi to jest łatwiej. Wysyłamy wam filmiki z opisem, co w tym samochodzie jest nie tak waszym. Oczywiście często się zdarza, że wszystko jest dobrze, ale warto to przeglądnąć i mieć tą pewność. Wy decydujecie, czy coś robimy, czy nie. My wam tylko przysyłamy raporty, pokazujemy wam, co ewentualnie jest do zrobienia. Wy decydujecie, to nie jest tak, że my tutaj bierzemy od was auto i odbieracie je, nie wiem, z jakimś kosmicznym rachunkiem, bo mi się tak wydawało. Nie, nie ma czegoś takiego u nas. Wszystko jest jasno określone, co ile będzie kosztowało, jak będzie wyglądała naprawa. Natomiast tak jak to mówiłem wcześniej i będę to powtarzał, u nas nie ma jakichś półśrodków. My naprawdę robimy to wszystko na porządnych częściach. Robimy to sumiennie, według procedur serwisowych. Na przykład później tam pokażę w aucie, jeżeli mamy uszkodzony z prawej strony łącznik stabilizatora, a z lewej jest ok, no to ja nie widzę możliwości, żeby z lewej tego łącznika nie wymienić, bo on prędzej czy później, choćby ze względu na wiek, no będzie do wymiany, więc takie rzeczy się robi parami, tak samo jak się wymienia żarówki parami. No i dużo tam pomniejszych. Ale wróćmy, nagadałem się, wróćmy tutaj do Mercedesa. Maciej się śmiał, że co przyjdzie nagrywać filmik, to ten Mercedes wisi. No akurat tak jest, bo <laughs> no takie ma szczęście. Auto miało wyciągniętą skrzynię biegów, zaraz wytłumaczę dlaczego było wypchnięte i teraz znowu jest wepchnięte, będzie miało skrzynię wkładaną. To jest taki fajny przykład japońskiego samochodu. Ja kocham te auta japońskiego, mimo że Mercedes, auto po prostu sprowadzonego z Japonii, Japończyk.
Ja kocham te samochody, ale nie będę opowiadał wam, że te samochody nie mają wad, bo te samochody mają z reguły 10, 12 lat, 15, nieraz nawet 20, 25 i to są świetne samochody pod względem mechanicznym, ale po prostu z wykrzyknikiem świetne, no bo pomyślmy, jeżeli na przykład ten samochód jest chyba z 11 roku, on ma przejechane 60 tysięcy kilometrów, to jest prawdziwy przebieg tego auta, więc on mechanicznie nie jest wyeksploatowany w ogóle. Ale trzeba sobie zdawać sprawę, że gumki, uszczelnienia i tak dalej też mają ten wiek i po prostu upływ czasu je wykończył. No i w takim samochodzie, który sprowadzimy z Japonii, w takim starszym, zawsze to robimy w ten sposób, że robimy mu mega przegląd, wymieniamy te wszystkie uszczelnienia, to co widzimy gdzieś zapocenie i tak dalej i jeździmy nim. I z reguły w przebiegu między 500 a 1500 kilometrów wychodzi wszystko w tym samochodzie, co ma wyjść, czyli jakieś tam dodatkowe uszczelki, których wcześniej nie widzieliśmy, albo przy których się jeszcze nic nie zaczęło dziać. Natomiast jeżeli to zrobimy dokładnie w ten sposób, jak ja mówię, czyli na początku duży serwis, później coś jeszcze wychodzi, to mamy święty spokój, praktycznie wtedy mamy naprawdę, ja powiem, prawie fabrycznie nowe auto i możemy nim jeździć. No tutaj w tych samochodach, czy to jest BMW, czy to jest Mercedes, poniżej 2015 roku, bliżej 2010 roku, no to naprawdę to są inne materiały używane przy produkcji, to są inne grubości tego wszystkiego, no to jest inna mechanika niż w tych nowych autach i jeżeli ktoś ma inne zdanie, to ja je szanuję, natomiast mnie nikt nie przekona, no motoryzacja się skończyła właśnie z 10 lat temu, teraz te samochody są produkowane na zasadach pralek i lodówek, czyli mają ten proces starzenia już jakby zaprogramowany i dla mnie nowa motoryzacja to jest katastrofa, po prostu katastrofa, dlatego kocham tą Japonię, ona nam się niesamowicie rozwinęła. Mamy możliwość kupienia auta, o jakim marzyliśmy 10 lat temu, praktycznie w cudownym, fabrycznym stanie. Oprócz tych uszczelek, no ja nie będę opowiadał, że kupisz auto z Japonii, sprowadzisz je i tak jakbyś auto odebrał z salonu. Nie, tak nie jest. Zawsze trzeba wiedzieć, że jak się kupuje samochód z Japonii, to trzeba go dobrze przeglądnąć. Trzeba w nim powymieniać oleje. W automatycznych skrzyniach biegów producenci nie zalecają wymian oleju, czyli na przykład przychodzi nam 10-letni samochód, nawet z przebiegiem 5 tysięcy sprowadzamy samochody, no nieraz 80 tysięcy. To jest auto, które od początku nie miało wymienionego oleju, bo producent tego nie zaleca. Mimo że w Japonii teraz właśnie klient odbierał od nas samochód jeden, Mercedesa Kombi, pozdrawiam cię serdecznie. I on był zdziwiony, że samochód, który ma, to był 10. rocznik bodajże, albo 11, czyli auto miało 14 lat i wyobraźcie sobie, że ten samochód miał 14 przeglądów, mimo przebiegu, który wynosił 45 tysięcy, go sprowadziliśmy. On miał 14 przeglądów wbitych w książkę serwisową japońską.
Co przebieg tam 1000 km, 800, w zależności ile on rocznie robił, natomiast nigdy nie miał wymienionego tego oleju w skrzyni biegów. I tutaj właśnie przypadek tego Mercedesa, ja już pewnie kiedyś o tym mówiłem, ale powtórzę, tutaj mamy skrzynię, tu mamy napęd 4x4 4MATIC, silnik 3.2 benzyna i automatyczną skrzynię biegów. I już od razu po sprowadzeniu tego samochodu był problem z 4MATICiem. Tu jest wada jakby tego 4MATICa. Problem polega na tym, że mamy tu takie łożysko, do którego ciśnienie oleju dochodzi na samym końcu po odpaleniu. I co odpalenie, to łożysko chwilkę chodzi na sucho, powiedzmy. I teraz nie ma znaczenia, czy mamy przyjechane w aucie, dajmy, bo to auto ma 65 tysięcy prawdziwego przebiegu i no właśnie skończył się 4MATIC. Gdyby ten samochód miał w tym samym czasie przejechany na przykład 500 tysięcy, to dopiero przy 500 tysiącach by się rozleciał ten 4MATIC, dlatego że jeżeli zapalimy ten samochód i już nim jedziemy, to ta skrzynia działa świetnie, ma wszędzie smarowanie. Najgorzej jest właśnie na tym zimnym starcie i jeżeli po zimnym starcie robimy 2 km, a na przykład nie 100, no to przy małym przebiegu nam coś się wydarzy. Problem jest z 4MATICiem w tych skrzyniach, natomiast tu już jest 4MATIC praktycznie fabrycznie nowy, wszystko jest wymienione, łożyska i tak dalej. I gdzieś tam mamy święty spokój na następne albo 60 tysięcy przy małych przebiegach, albo jak będziemy robili duże przebiegi, to zrobimy tą skrzynię nawet z 300 tysięcy, nie będzie z nią kłopotu. Tutaj ja popełniłem błąd, nie wynikało to gdzieś tam z oszczędności, w ogóle o tym nie pomyślałem, ale teraz nie pomyślałem o oszczędnościach. Natomiast teraz już wiem i będę to zawsze robił. Myśmy ten 4MATIC naprawili wcześniej, myśmy go włożyli do tego auta, to auto jeździło. No i zaczął nam kapać olej ze skrzyni biegów. Okazało się, że uszczelniacz tutaj na tym wałku, Maciej pokażesz, wychodzącym na most przedni napęd, po prostu też puścił i wyciekał nam z tej skrzyni olej, więc musieliśmy tą skrzynię wyciągnąć, żeby dostać się do tego uszczelniacza. Wymieniliśmy go. No i teraz naprawdę będzie święty spokój. Przy okazji wymieniliśmy jeszcze raz olej w skrzyni, nowy filtr, więc skrzynia ma już dwukrotnie wymieniony olej. Ja jestem przekonany, że teraz będzie święty spokój i ten samochód długo, długo pojeździ, nie trzeba będzie przy nim nic robić. No ale pomyślcie, auto z 2013 rok i przebieg 65 tysięcy, co na Japonię już jest dość dużym przebiegiem. Zrobimy małe cięcie, później się widzimy. No to witam Was po cięciu, jak to mój syn Filip zwrócił mi uwagę. Tata, nie mówi się witam po przerwie, tylko po cięciu. To Filipku, witam Cię po cięciu. Tu mamy Mercedesa C-klasę, właśnie taką jak lubię.
Jeszcze raz mówię, przepraszam, w sumie nie przepraszam, no po prostu kocham tą starą motoryzację, to są prawdziwe samochody. Tymi autami się płynie po drodze, one się nie psują. No, jest auto na warsztacie właśnie między innymi z takiego powodu, jak mówiłem. Adam przywiózł to auto, bo podczas skręcania był jakiś tam niepokojący dźwięk, bardzo cichy, ciężko go namierzyć. Adam to jest taki człowiek, który lubi mieć w samochodzie wszystko, jak powinno być w zegarku. Stwierdziliśmy, że łączniki stabilizatorów są uszkodzone i do góry na amortyzatorach łożyska, więc to wymienimy. Myślę, że problem załatwiony. Natomiast jak rozebraliśmy tutaj dół, okazało się, że jest wyciek z miski olejowej i to taki niewąski. Właśnie tu jest to potwierdzenie tego, co mówiłem. Samochód był może z 3-4 miesiące u nas na takim mega serwisie. Zrobiliśmy tu bardzo dużo. Nie wiem, ile Adam zrobił od tego czasu kilometrów, bo właśnie on po zakupie to auto przywiózł do nas pół roku temu, mniej więcej od razu po zakupie przywiózł on taki duży serwis, mimo że miał karteczki, że wymieniony olej w silniku, czy tam w skrzyni biegów, czy jakieś rzeczy porobione. Zrobiliśmy to jeszcze raz, tak żeby chłop był pewien, że ma cudowne auto. I pojeździł chwilę, czyli sprawdza się mniej więcej to, co mówiłem. Pojawiły się następne małe, drobne usterki. Pojawił się wyciek na misce olejowej, no dlatego, że ta guma jednak ma 12 lat, ta uszczelka, no puściła. Założymy teraz nową, wymienimy przy okazji następny raz olej, wymienimy te łączniki i te łożyska i myślę, że teraz przed chłopakiem już 10 lat radości i wizyta u nas raz w roku celem wymiany oleju i może jakiegoś małego serwisu. Natomiast to są samochody, którymi się jeździ, jeździ, jeździ i o nich nie myśli. No, złośliwy powie, no ale wisi na podnośniku. Tak, wisi, bo coś jednak przy tych autach trzeba zrobić. Natomiast patrząc na cenę zakupu takiego samochodu, powiedzmy, że nie wiem ile ten samochód kosztował, ale powiedzmy, że kosztował z 50 tysięcy, 60. Jeżeli ten chłopak włoży w niego jeszcze z 5-8 tysięcy, to za powiedzmy 65 ma cudowny samochód, który nawet Dacia Duster nie kupimy za te pieniądze, może jakąś najtańszą. No a jednak jakość wykonania, komfort jazdy jest niesamowity. Jak się otwiera drzwi w tym samochodzie, to czuć zapach takiego prawdziwego Mercedesa, bo to był pewnie jeden z ostatnich, albo już no może nie do końca samochodów, które były produkowane w Niemczech przez Niemców, a nie tak jak teraz, że mamy gwiazdę na masę, a samochód czy jego podzespoły przyjeżdżają z Chin i to jest żenujące, ale no takie moje zdanie. Przejdźmy dalej. Tutaj mam BMK od Mateusza, też naszego stałego klienta.
Przyszła, bo jest problem z zawieszeniem. Samochód ma pneumatyczne zawieszenie i po dłuższym postoju opada. I teraz tu Wam zwrócę uwagę, jeżeli macie pneumatyczne zawieszenie i to zawieszenie po postoju opada, ale oczywiście zapalamy samochód, on się podnosi do góry. I wszyscy sobie myślicie, a to nic, no to, że opadł na postoju, to się nic nie dzieje, natomiast odpalam go, podnosi się, auto jest do góry i jedzie. To jest bardzo błędne myślenie, dlatego że tu mamy sprężarkę w tych samochodach z zawieszeniem pneumatycznym, która nie jest przystosowana do ciągłej pracy, tak jak w ciężarówce, tylko ona po prostu niweluje ubytki, ona ma się włączać bardzo rzadko, jeżeli coś tam się dzieje z zawieszeniem, podnosimy, opuszczamy, a jeżeli mamy jakąś nieszczelność w układzie, ta sprężarka jest zmuszona do ciągłej pracy i pierw chcemy zaoszczędzić na wymianie poduszki, na wymianie jakiegoś zaworu, a później nas łapie to, że samochód już się nie podniesie, musimy wymienić poduszkę, zawór i jeszcze sprężarkę, która nierzadko jest mega droga. Tu jeszcze nie wiemy dokładnie, co się dzieje, bo padała lewa strona. Właśnie wjechaliśmy tym na podnośnik, będziemy to diagnozowali, namierzali tą usterkę. No i to tyle. Przejdziemy na czwarte stanowisko, tam Wam opowiem ciekawą historię, bo rozwiązaliśmy temat z Toyotą. Cięcie i do zaś. No to witam Was po cięciu, jak to mówił Filip. Tu nasza Toyota, to jeszcze raz może opowiem, bo tam oglądałem poprzedni filmik, który nakręciliśmy i ja nie jestem polonistą, nie umiem dobrze mówić, jestem mechanikiem. Ten kanał jest po to, żeby przedstawić Wam, jak pracujemy, co robimy i tylko do tego ten kanał służy. No, wybaczcie mi, jak mówię niewyraźnie, no niestety taki już jestem i się nie zmienia. Staram się jak mogę. Zobaczcie, ta Toyota przyjechała do nas dosłownie ponad rok temu. Klient nią przyjechał, przyjechał samochodem, natomiast była uszkodzona uszczelka pod głowicą. No i chciał mieć wymienioną tą uszczelkę pod głowicą, plus rozrząd, plus zrobione wszystko, co trzeba. Więc ściągnęliśmy głowicę, zawieźliśmy ją do regeneracji, do sprawdzenia. Zamówiliśmy wszystkie części, nowy rozrząd i złożyliśmy to, jak Bozia przykazała. Naprawdę złożyliśmy to tak, jak powinno być. Niestety samochód już nigdy nie zapalił po tej naszej naprawie. Tak naprawdę to odpalał, tylko że dymił, nie pracował prawidłowo, gaz, no nie nadawał się absolutnie do użytku, a trzeba zaznaczyć, że przed przyjazdem jednak się nadawał. No i powiem Wam, że właśnie takie rzeczy są najgorsze, bo próbowaliśmy wszystkiego. No, pierw rozebraliśmy sami jakby do momentu, gdzie szło sprawdzić, czy rozrząd jest dobrze ustawiony, czy wszystko jest dobrze zrobione. Więc no, wszystko było naprawdę dobrze zrobione, przynajmniej według nas. Później zawołaliśmy naszych zaprzyjaźnionych mechaników, było to chyba z 5 osób, które też potwierdziły, że zrobiliśmy wszystko dobrze.
Więc podłączyliśmy oscyloskop, Szymon tutaj walczył, sprawdzał jeszcze elektronikę, myśleliśmy, że może poszła elektronika, wymieniliśmy sterownik silnika, no nic to nie pomagało. Zawieźliśmy do jednego niesamowitego elektryka, który też mówi: Kuba, jest wszystko dobrze, więc zawieźliśmy do drugiego elektryka, bo w takiej sytuacji, kiedy wszystko jest dobrze, a samochód nie chodzi, no to rozkładamy ręce i na szczęście tych przypadków nie ma dużo, aczkolwiek się zdarzają i na pewno nie tylko nam, ale my o tym głośno mówimy, bo tu się nie ma czego wstydzić. Zawieźliśmy do następnego elektryka, on też stwierdził, że jest wszystko dobrze. Nie było czasu nigdy się zająć tym samochodem, zawsze były sprawy ważniejsze, tym bardziej poszliśmy na łatwiznę, bo kupiliśmy to auto zastępcze, którym klient jeździł, więc nie mieliśmy tego ciśnienia. Klient bardzo normalny, rozumiejący życie, więc nie stwarzał nam jakichś niepotrzebnych problemów. Jeszcze raz Cię pozdrawiam i dziękuję Ci za wyrozumiałość. Tak jak Ci obiecałem, niebawem ta Toyotka do Ciebie wróci w takim stanie, że pochwalimy się jeszcze na koniec po detailingu i po złożeniu. Ale teraz, żeby wrócić do samego początku, więc próbowaliśmy namierzyć usterkę, dlaczego ten samochód nie chodzi, dlaczego on nie pracuje i cały czas byliśmy w dupie, że tak powiem. Rozmawiałem z Szymonem, Szymon włączał myślenie, no trzeba przy tym myśleć, ale mówiłem do Szymona: Szymon, przestajemy myśleć, bo myśleliśmy o tym aucie, nie tylko my, jeden myślał, drugi myślał, trzeci myślał i do niczego to nie doprowadziło, więc mówię do Szymona, rozbieramy ten silnik do tego momentu, do którego mieliśmy go rozebranego, jak do nas przyszedł za pierwszym razem, jak go rozbieraliśmy. No i podczas tego rozbierania sytuacja nam się wyjaśniła. Okazuje się, że to nie była nasza wina, że ten samochód nie chodził. Głowica była w regeneracji, w sprawdzeniu. Nie powiem wam teraz w jakiej firmie, bo to nie o to chodzi. Ta firma w ogóle jest zajebista. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Nie będę wymieniał twojego imienia, bo nie chcę robić antyreklamy. Jak nam coś nie wyjdzie na warsztacie, to my nie szukamy winnych, tylko szukamy rozwiązań, bo szukanie winnych do niczego dobrego nie prowadzi. I tutaj naprawdę ten, co regenerował tą głowicę, nie był absolutnie niczemu winny. Natomiast Maciej pokaże, to są oryginalne podkładki od Toyoty pod wtryski, dość takie grube. I w momencie, kiedy przyszła głowica z regeneracji, wyglądały, jakby te gniazda od wtrysków były po prostu przefrezowane w idealnym stanie. Założyliśmy nowe podkładki, założyliśmy wtryski i skręciliśmy to tak. Auto niestety nie paliło. Później stwierdziliśmy, że może z podkładkami jest faktycznie problem, więc wyciągnęliśmy podkładki, założyliśmy jeszcze jedne oryginalne. A błąd polegał na tym, że te stare podkładki, które były od początku w tym silniku, one po prostu zostały.
I w momencie, kiedy wyciągamy wtryski, zawsze ta podkładka się robi luźna, ona idzie ją wyciągnąć, widać, że tam jest, a w tej głowicy po prostu wyglądało to w ten sposób, ona się tam sprasowała, żebyśmy ją teraz wyciągnąć, to Szymon musiał je dosłownie frezować i no, był problem w ogóle z wydobyciem, natomiast udało nam się to, udało się, zrobiliśmy to, a nie udało nam się, zrobiliśmy to, mamy już teraz te gniazda wtryskiwaczy czyściutkie, tak jak powinny być. No i już ogłaszam zwycięstwo nad tym silnikiem, mimo że on nie pali, ale to jest po prostu ta przyczyna, ponieważ wtryskiwacz był za płytko, zamiast rozpylać dawkę paliwa w komorze spalania, to rozpylał ją jeszcze w kanale od wtrysku. Też nie było właściwego ciśnienia sprężania, więc te wszystkie zakłócenia przy pracy tego silnika zostały wyjaśnione. Czekamy teraz za uszczelkami, bo zawsze składamy wszystko, każdą uszczelkę gumową czy cokolwiek. Jeżeli rozbieramy silnik, to składamy wszystko na nowych częściach, na nowych śrubach, nie stosujemy niczego dwukrotnie, to się prędzej czy później zemści i wróci. No to by było tyle o tym silniku. Mówię, nie widzę tu winnych osób, nikt tego nie zrobił celowo. Po prostu sam na to patrzyłem, no nie szło ruszyć tych podkładek, może mamy taki filmik, może Maciej coś z niego zrobi i pokażę. No po prostu te gniazda, gdzie przychodzą wtryski, wyglądały, jakby w nich nie było podkładek, a one niestety tam były sprasowane i ściśnięte i właśnie te podkładki spowodowały to, że ten silnik nie miał właściwego sprężania we właściwym miejscu wtrysku paliwa. No i to tak naprawdę było główną przyczyną. No, za tydzień czasu samochód będzie jeździł, pochwalimy się tym. Tak jak mówiłem, właśnie kupiliśmy kamery, szykujemy się z Maciejem do robienia testów i do przedstawiania Wam samochodów. Myślę, że następny odcinek już będzie może z testu jakiegoś samochodu sprowadzonego z Japonii. I też czekamy, w tym tygodniu prawdopodobnie przyjedzie nam laweta z samochodami z Japonii, więc Wam pokażemy od samego początku, jak to wygląda, te auta jak zjeżdżają, pokażemy Wam, jak wyglądają przed naszym serwisem, w trakcie naszego serwisu, podczas detailingu, po prostu od samego przyjazdu do wydania klientowi. Dzięki, do zobaczenia, pozdrawiam. Taka dogrywka na koniec, bo rozmawiałem z Maciejem i stwierdziliśmy, że będzie lepiej, jak dogramy i pokażemy. Tu mamy miejsce, gdzie wchodzą wtryskiwacze. Maciej później to dogra i pokaże na zdjęciach, porobi zdjęcia, jak to wygląda, jak wyglądają te gniazda tych wtrysków. I właśnie takie podkładki, nie te, bo te, co tu były, to są obrócone wśród i są usunięte. Natomiast takie podkładki tam się wprasowały i wyglądały tak jak gniazdo tego wtryskiwacza, a nie jak gniazdo z włożoną podkładką. Postaramy Wam się pokazać. No i taka 2,5-3 mm podkładka razy 4 narobiła nam takiego bałaganu i problemu. Wydaliśmy na to worek pieniędzy, Żeby po pierwsze klientowi kupić ten samochód, po drugie, który nam odda oczywiście teraz ten zastępczy. Po drugie, no spędziliśmy czasu po prostu przy tym samochodzie niesamowicie, woziliśmy na lawecie po różnych elektrykach. Doszliśmy do tego, rozebraliśmy, doszliśmy, jestem dumny z naszego warsztatu. No powiem wam, że już naprawdę mamy ogromną wiedzę, ale wiem, że cały czas się będziemy uczyć i nie ma dnia, kiedy nie poznajemy nowych tematów, kiedy nie zbieramy nowej wiedzy. Na tym polega prowadzenie warsztatu, żeby cały czas się dokształcać, douczać, a na koniec i tak umieramy jeszcze nie w pełni zebraną wiedzą. Pozdrawiam i do zobaczenia.